Dzień dobry, moi kochani. Słuchajcie, korzystam z okazji, bo Michał mnie wysadził przy sklepie. Mówię, słuchaj, muszę iść po chleb. No i sobie teraz wracam. W ogóle chciałam powiedzieć, że pogoda robi się coraz fajniejsza. Zrobiło się fajnie ciepło, co prawda wieje, ale rzeczywiście jest ciepło. E, jako że jestem głodna, mówię, to ty jedź, <laughs> zacznij robić obiad, a ja jeszcze się przejdę. E, chciałam wam w sumie powiedzieć tyle, że nic nowego, w sumie się nic nie zmienia, dobrze się czuję. E, oprócz tego, że mówię, jakoś nie mogę się wyspać i dzisiaj mam taki plan, e, żeby iść spać wcześniej. Zobaczymy, czy mi się uda, czy nie. Zazwyczaj mi się nie udaje, jak sobie tak mówię, ale dzisiaj spróbuję, może rzeczywiście uda mi się pójść spać wcześniej. E, no i co? W sumie, w sumie tyle, żaden update taki większy, bo tak naprawdę nic więcej się nie stało. E, ale powiem Wam szczerze, że idę sobie i tak się aż lepiej czuję. I jest chyba już koło siedemnastej, chyba tak. I nie powiem, bo są akurat chmury, więc jest dosyć ciemno. Ale wydaje mi się, że oprócz tego to już dzień się robi coraz dłuższy i jeszcze chwila i będę w stanie właśnie sobie po pracy normalnie wyjść na spacer, także super, już się tego naprawdę nie mogę doczekać. E, a jutro zaczynamy challenge. Zaczynamy challenge, mam nadzieję, że będziecie jutro ze mną. E, ja jutro Wam pokażę, żeby nie było, że nie robię. E, będę musiała się naprawdę, naprawdę zmobilizować i, i też właśnie Wam nagrać, że ćwiczę. Robimy pięćdziesiąt przysiadów. Jeżeli ktokolwiek jest w stanie zrobić więcej, to super. Jeśli jesteście w stanie zrobić tylko, nie wiem, dwadzieścia, też super, bo od czegoś trzeba zacząć. Także życzę Wam bardzo miłego wieczoru. Idę do domu i widzę się z Wami jutro. Pa, pa!